Wielu z Was pyta, co dalej będzie z budownictwem, co dalej będzie z cenami nieruchomości, ale w tej audycji chcę się odnieść szerzej, czyli pokazać, co dzieje się na świecie, co dzieje się z Evergrande, czyli tym słynnym chińskim deweloperem, który może wpłynąć na rynek, <laughs> ponieważ jego długi są mniej więcej o 15% tylko mniejsze niż dług całej Polski. To jest potężna skala. Chcę też powiedzieć o tym, jak buduje się i co się dzieje w ogóle w Unii Europejskiej, bo to jest też ciekawe, a nasz rynek nie jest oderwany od gospodarki światowej. Jeżeli w ogóle interesują Ciebie nieruchomości, to zapraszam również do subskrybowania tego kanału, dlatego że na przykład w kolejnych audycjach powiemy o tym, co dzieje się w ogóle na rynku nieruchomości i są tu pewne niespodzianki, bo nie wszystko jest takie zgodne z tytułami, że mieszkań nie ma, a ceny rosną szalenie. Może się zdziwisz, słuchając w kolejnej audycji, więc subskrybuj po prostu. No i też od razu powiem, że na przykład wykresy, które zamieszczane są w tej audycji, tradycyjnie znajdziesz również na symen24.pl, czyli na naszej takiej macierzystej stronie, gdzie jest sporo wiedzy o rynku nieruchomości. Będzie właśnie o tych Chińczykach, o Evergrande, o Niemcach, Francji, o tym, jak się zmienia inflacja i jak to wpłynie na rynek, o kredytach. No to cóż, zaczynamy. Jeżeli chodzi o to Evergrande, to jest to o tyle ważne, że jak powiedziałem, dług tego dewelopera jest potężny. 327 miliardów dolarów, no to prawie dorównują Polsce, prawie. Na szczęście zależy dla kogo. Większość tego długu to mają u tych, z którymi podpisali umowę na budowę mieszkania. 31 miliardów mają w USA, co ich bardzo niepokoi, ale toczone są kolejne postępowania takie, które są wyznaczane terminy, kiedy już sąd grozi upadłością, potem jest to przesuwane, znowu mamy jakieś przesunięcie, no bo jest to duża firma, której plajta po prostu straszy wszystkich. Dlaczego? Dlatego, że ta plajta może wpłynąć na światowy rynek. Nie mówmy sobie, ach, to się dzieje w Chinach, a u nas nieważne, ale po pierwsze bardzo dużo banków jest w to zamieszanych. Po drugie, również trzeba powiedzieć, że Plajta wpływa na łańcuch dostaw, bo Evergrande nie jest tylko producentem budynków, ale również wielu, wielu innych rzeczy. Poza tym no, też rynek światowy i rynek takich dóbr, na przykład jak stal budowlana i nie tylko, jest rynkiem światowym. A jak to Evergrande jest ważne i jak może wpłynąć, to zaraz zobaczycie na podstawie wykresów o tym, co dzieje się w budownictwie w Polsce i w Europie, bo tam będzie też ślad poprzedniego kryzysu, czyli kryzysu związanego z firmą Lehman Brothers. Te trzy wykresy pierwsze, które pokażę, to one pokazują pozwolenia na budowę liczone, uwaga, w metrach kwadratowych powierzchni budynku, a nie też lokali łącznie, a nie w sztukach, tak jak często jest to podawane w Polsce. Dane są z Eurostatu, no wiadomo, że GUS dostarcza dane również Eurostatowi, trochę inne przeliczenie i tutaj widzimy taki wykres, który jest na początku dla Polski i dlaczego go chcę pokazać, bo zobaczcie sobie tak historycznie, tutaj gdzieś zaczęliśmy wchodzić do Unii i po kryzysie, po dziurze Bauca i tak dalej, te budowy powoli, powoli ruszały. Potem zaczęło się szaleństwo kredytowe i nagle ten cały plajta Lehman Brothers i w związku z tym też chłodniejsze patrzenie na rynek nieruchomości, znacznie mniej pozwoleń, dołek. Ten wykres jest indeksem zrobiony w ten sposób, że 100%, 100 punktów w zasadzie, to jest to średnia do 2015 roku, więc jeżeli jest powyżej 100, to mamy informację, że budowano więcej metrów, metrów podkreślam, a jeżeli poniżej, to że budowano mniej. Dlaczego zrobiłem nacisk na te metry? Bo z tymi sztukami mieszkań jest jeszcze gorzej. Niestety w Polsce, można powiedzieć, nastąpił upadek budownictwa. Upadek, no tak ja to nazwę, bo ten upadek nastąpił o tyle, że w ciągu 30 lat wielkość mieszkań budowanych przez deweloperów spadła mniej więcej o 30%. Tak jak 30 lat temu mieszkanie trzypokojowe miało ponad 70 metrów i to całkiem nieźle, czasami ponad 70 metrów, a dzisiaj ma 50 parę ledwie. Tak jak teraz się buduje mieszkania jednopokojowe 25 metrów, tak te 30 lat temu to te mieszkania miały 30 parę, na przykład 36 metrów. Tutaj nie liczmy się dokładnie, że to jest może nie 30%, a 31 albo 29, 28% zmniejszenia mieszkań w Fakt jest faktem, w budownictwie mieszkaniowym niestety wróciliśmy do niemalże czasów gomułkowskich, albo wręcz do czasów gomułkowskich, do takich norm powierzchniowych. Oczywiście budownictwo jest budowane jakościowo lepiej, ale do tego też wrócimy, bo to może się zmienić za chwilę. Najpierw pokażę tę Polskę na przykładzie też Unii Europejskiej. W porównaniu to ten sam indeks. Pamiętacie, ta zielona linia to jest Polska. Tak się budowało w Unii i zobaczmy, jak potężnie spadł rynek budowlany w całej Unii po kryzysie Lehman Brothers. To jest po prostu tak nisko zjechaliśmy z budowami. No, jak się lubimy porównywać z takimi dużymi krajami jak Niemcy, to taka ta różowa linia powiedzmy, czy też Francja, to ta niebieskawa, to widzimy. Widzimy też, że to w miarę podobnie się zachowało, chociaż nie do końca, bo przecież te rynki są różne i też widzimy taką sytuację, że teraz w ostatnich kwartałach mamy dramatyczny spadek. Możemy spojrzeć jeszcze dla porządku na taki wykres troszeczkę inny, bo jest ten sam indeks, tylko ze zmianą rok do roku. I Polska to jest zielona, ta druga linia to jest Unia Europejska i zobaczcie, też na końcu mamy wyraźny zjazd w pozwoleniach na budowę, co wskazuje, że nie ma jakiegoś szału z budowami, ale powiedziałem, że wrócę do tego stylu budowania, jakości budowania i właśnie wracam. Deweloperzy w wielu krajach mówią, że przepisy unijne, te przepisy na przykład dotyczące oszczędności energii, no różnych rzeczy, też odległości między budynkami minimalnych, wielkości i tak dalej, powodują, że ilości miejsc garażowych powodują, że ich budowy stają się coraz droższe. I w Niemczech nawet taki prezes wiodącego tamtejszego dewelopera wygłosił taki apel do rządu. Zresztą rząd częściowo powiedział, że być może rozważy sprawę odstąpienia od zaostrzenia norm dotyczących właśnie energooszczędności, ale on wygłosił apel: słuchajcie, spowodujcie, żeby nasze koszty budowy z 5000 euro za metr kwadratowy spadły do 3000 euro, bo my jesteśmy w stanie budować za 3000 euro mieszkania, ale te przepisy, które wyście, mój drogi rządzie niemiecki, wprowadzili, to powodują, że budujemy drożej. W Polsce jest zresztą dosyć podobnie, tyle że powiedzmy sobie szczerze, że to jest taki kolejny zabieg deweloperów, bo pierwszym, jak powiedziałem, Odpowiedzią, żeby zwiększyć dostępność mieszkań i mieć więcej klientów, to było nikczemne zmniejszenie powierzchni tych mieszkań. Oczywiście są mieszkania 70 parę metrów trzypokojowe budowane obecnie, no ale to już w ogóle traktujemy niemal jako luksus. Typowe takie budownictwo deweloperskie produkuje znacznie mniejsze jednostki mieszkaniowe. Podobnie jest na przykład z domaganiem się tych odpuszczenia norm, szczególnie tych norm właśnie dotyczących energochłonności. Dlaczego? Dlatego, że ktoś za to będzie musiał zapłacić. Przez wiele, wiele lat w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, zwiększano normy, zaostrzano normy, stawiano na taką tą termoizolacyjność. No i teraz mamy, cóż, no możemy budować mieszkania chłodniejsze, ale kto za to zapłaci? No ten, kto kupi to mieszkanie i będzie w tych mieszkaniach mieszkał. Czyli jest to krok w kierunku ubiegania się o pozwolenie pod hasłem chcemy budować więcej mieszkań, ale przepisy nam nie pozwalają. Ubieganie się o zezwolenie na budowanie mieszkań, no nazwijmy je tak w cudzysłowie, gorszej jakości albo inaczej droższych w eksploatacji. Oczywiście to zawsze kij ma dwa końce i to jest tak, z jednej strony są potrzebne mieszkania i może faktycznie budujmy je taniej, tylko pamiętajmy, że ktoś potem będzie płacił za eksploatację tego mieszkania. No, są też takie przepisy dość kontrowersyjne, rygorystyczne normy narzucające na przykład właśnie te miejsca parkingowe, nie tylko. Ja to pokazuję jako przykład, ale przecież widzimy, że w wielu miastach w tej chwili, to tak szczerze mówiąc, no nie chcę powiedzieć, że jest odwrót od motoryzacji, bo to byłaby nie do końca prawda, ale może on kiedyś nastąpi, bo nie dość, że ta motoryzacja jest droga, to poruszanie się po dużym mieście, podkreślam, własnym samochodem, no chyba jest trudniejsze i będzie coraz trudniejsze, tym bardziej, że władze wielu miast właśnie wypędzają ten ruch samochodowy i zmuszają, chcą skłonić ludzi do korzystania z komunikacji publicznej. Jeżeli na co dzień nie korzystasz z samochodu, to po co ci ten samochód? Może on zamiast tam stać, to może go będziesz wypożyczał. Nie wiem, w jaką stronę zwróci się rynek motoryzacyjny, ale to jest jeden z tych kierunków. Tak więc, no, można powiedzieć, to zmniejszanie kosztów produkcji mieszkania, to dążenie do mniej restrykcyjnych przepisów może mieć sens. Ponadto deweloperzy narzekają dlatego, że mówią, ok, To budowanie w tej chwili, ceny widzimy, ceny są wysokie nieruchomości, ale na to stać po pierwsze nielicznych. Ludzie już nie chcą kupować tych mieszkań, bo uważają je, że są za drogie. Po drugie, my uważamy, że też jest drogo, bo dużo nas kosztują kredyty. Te kredyty kosztują zarówno nabywców mieszkań, jak i jeżeli kupują z kredytem, jak i tych deweloperów, więc wysoka inflacja, wysokie stopy procentowe związane z inflacją idą w kierunku podnoszenia cen. Teraz usłyszeliśmy taką fajną informację, że ta inflacja w Polsce w pierwszym odczycie GUS-u za październik jest tam 6 z groszami, to jest znacznie mniej niż było jeszcze nie tak dawno i liczymy na ten spadek inflacji, a w związku z tym liczymy też, że kredyty i stopy procentowe będą obniżane, ale tutaj też oczywiście teraz jest mnóstwo strachów i no też boimy się, a co będzie, jak zniknie tarcza osłonowa i wróci VAT na żywność? A co się stanie z cenami energii, jeżeli znikną te wszystkie tarcze osłonowe? I to są zasadne pytania, bo to może oznaczać, że inflacja znowu wróci. Zobaczymy, jak będzie z tą inflacją, to jest proces złożony. W każdym razie, patrząc się na to, co się w tej chwili dzieje w gospodarce i w Europie, widzimy nawet na tych wykresach, że w Europie również budownictwo zdołowało, zahamowało mocno i tam nawet mocniej niż w Polsce, no bo w Polsce to budownictwo i jego jakby kupowanie teraz nieruchomości zostało nakręcone programem Bezpieczny Kredyt 2%, o czym mówiliśmy już wielokrotnie w innych audycjach, nie będę więc tutaj powtarzał tej całej argumentacji, dlaczego tak się stało i co było błędem, a co może było dobre w tym programie. Jeżeli chcecie, no to obejrzyjcie inne audycje na naszym kanale. W Niemczech teraz optymiści mówią, w zasadzie to już cały spadek tych cen nieruchomości mamy za sobą. Już taniej nie będzie. No, ja powiem, w swoim życiu wielokrotnie słyszałem, że już nie będzie taniej i potem było taniej. Tak samo jak słyszałem, że drożej nie będzie i potem było drożej, bo tak naprawdę no to tych czynników wpływających na ceny na rynku nieruchomości jest wiele. To są takie czynniki jak demografia, migracje ludzi, właśnie dostępność kredytów, poszukiwanie pracy, no w ogóle różne, różne, różne czynniki. W każdym razie z tego wykresu, który widzimy tutaj, gdzie widzimy Polskę i Unię Europejską. Widzimy, że kiedyś jednak to budownictwo w krajach Unii Europejskiej rozwijało się, też było na znacznie wyższym poziomie i widzimy ten dramatyczny w zasadzie spadek, no bo słuchajcie, tutaj to jest prawie 400 punktów, a tu jest 100 punktów. To znaczy, że budowano kiedyś wielokrotnie, wielokrotnie więcej po prostu. I czy w ogóle jest możliwy powrót do tych czasów? No, to jest ciekawe dopiero pytanie. Czy wrócimy do czasów sprzed 2008 roku? Czy tak będzie intensywnie rozwijało się budownictwo, czy też jednak jesteśmy skazani na zarówno mniejszą ilość budów, jak i na coraz mniejsze mieszkania? No i powiem szczerze, taki mój optymizm jest średni. W takim krótkim okresie nie widzę, żeby był powód, żeby deweloperzy nagle zaczęli budować większe mieszkania. Deweloperzy w Polsce bardzo ostrożnie, to też pokazywałem w poprzednich audycjach, zareagowali na ten program bezpiecznego kredytu. Troszeczkę ruszyli z budowami, o troszeczkę więcej pozwoleń wystąpili, ale więcej w stosunku do tego, co było nie tak dawno, a nie do tego, co było w szczycie. I przyglądają się dokładnie tak jak deweloperzy niemieccy, ostrożnie, tym bardziej, że właśnie ten upadek tego Evergrande tak daleko, w tych Chinach, on może spowodować wiele skutków. Może po prostu spowodować mniejsze parcie na materiały budowlane na rynku światowym, co może również doprowadzić paradoksalnie do obniżenia ich ceny, co teoretycznie cieszy, ale nie do końca, bo zawsze jest ryzyko, że jeżeli dziś zaczniesz budować i wbudowywać w to, w ten dom, w ten budynek drogie materiały, a twój konkurent za rok zacznie budowę i będzie wbudowywał materiały o połowę tańsze, no to on będzie miał lepsze warunki do budowania. Jeżeli myślisz, że to jest niemożliwe, to wystarczy przyjrzeć się cenom stali, nie mam tutaj wykresu, cenom stali budowlanej, jak ona się zmieniała i jak ona falowała, jak ona wystrzeliła nagle, gdy wybuchła wojna na Ukrainie i jak potem rychło w ciągu kilku miesięcy wróciła do poprzednich poziomów. Ten wyskok był ogromny. Po prostu to nie tylko stal budowlana, ale ta jest takim dość dobrym przykładem i materiałem używanym na całym świecie i w zasadzie rządzącym się światowymi cenami stali.
W następnej audycji przedstawimy Wam analizę tego, co dzieje się na rynku, jak co dzieje się z ofertami mieszkań do sprzedaży, co dzieje się z ofertami mieszkań do wynajęcia, z poziomem cen, z czynszami i od razu powiem, że niekoniecznie to muszą być takie wnioski, jak czytacie czasami w tytułach takich alarmistycznych. Mieszkań nie ma i nie będzie w ogóle krach, a wszystko idzie w górę, rwie w górę. Niekoniecznie. Zapraszam na następną audycję. Subskrybujcie kanał, żeby dowiedzieć się, kiedy ta audycja będzie. Zapraszam do zobaczenia tej i innych audycji, ale takich z wykresami, takimi bardziej statycznymi właśnie na symen24.pl. Zachęcam do wspierania kanału, bo wspierający dostają więcej. No i też zapraszam na nasz serwer Discord, gdzie już tak powoli, powoli, to niedawna inicjatywa nasza, powstaje grupa, w której czasami pojawiają się ciekawe dyskusje o rynku nieruchomości. Cześć, trzymajcie się.